Że mi się takie gówno chce nagrywać. YouTube dwa tysiące dwadzieścia cztery. To jest kurwa ściek. Zanim wam wytłumaczę, o co mi chodzi, powiem wam tak. Mi brakuje dwa tysiące piętnastego roku. Ja YouTube'a oglądam, nie wiem, od dwa tysiące dziesiątego roku, może dziewiątego nawet. I ja przeszedłem przez wszystkie kontenty YouTube'a. Ja, ja wszystko obejrzałem dosłownie. No może pomijając najnowsze trendy YouTube'owe, bo w tym to już się kurwa nie da połapać. Ale ogólnie to prawie wszystkie. No ale dobra. O co mi chodzi? Kiedyś YouTube to była western, taki spaghetti western. Gdzie bierzesz rewolwer, mówisz, jestem kurwa koksem, zabijasz dwie osoby, trzecia cię zabije, jest większa od ciebie, bo tak naprawdę ci się sumowały bonusy tamtej pierwszej. I wtedy to było fajnie. Dzisiaj, jeżeli chcesz się wybić, ja nie mówię, że chciałem być kurwa jakiś wielki na YouTubie i że jakoś kończę swoją karierę. Karierę, kurwa mać. To jest jedno z tych słów, których nienawidzę dzisiaj. YouTube to jest dla mnie hobby. To nie jest kariera. Ja kurwa wrzucam, bo chcę. Nie chcę z tego zarabiać pieniędzy. Nie chciałbym, żeby były w ogóle kiedykolwiek u mnie reklamy na kanale czy coś. Ale nawet nie wiem, czy kurwa mam reklamy na kanale, bo ja szczerze od siebie, ja wam polecam, żebyście odpalali nawet adblocka, jeżeli widzicie reklamy na moim kanale. Ja mam to w dupie. Czy mam jakąś reklamę na, na filmie, nawet jakby to miała być sponsorowana. Ja, nie, sponsorowana. Ja bym nie chciał kurwa sponsorowanych. Najwyżej od Red Bulla. Red Bull to jest dobre coś przynajmniej. No dobra, no albo B-Power z Biedronki. To jest jeszcze dobre. Ale reklamy, no kurwa. Co ja wam dezodorant? Co ja wam Adidasa będę kurwa polecał? No ja pierdolę, no. Kupujcie sobie co chcecie. Ale ten Energole to wam będę podrzucał, bo akurat z energolami to jest ciężko na rynku, więc mogę coś polecić od siebie. I szczerze to jest Red Bull. No Red Bull, kurwa, to jest jeden z lepszych. No chociaż no dobra, no do ceny no nie jest najlepszy, ale w smaku, no jest okej. Monster. O kurwa, ej, ale od Rockstara jakbym dostał. O kurwa, jeszcze od Blueberry, uuu.
O kurwa, dałbym wydymać się w dupę za to. Um, taka lodówka by tu stała mi z Rockstarem. Bym powiedział, ten odcinek jest jak cały kanał sponsorowany przez Rockstar, kurwa. O kurwa. Ty, marzenie w sumie. Ale to nawet nie chodzi o to, żeby pieniądze, żeby dostawać się darmowe energole. O, to jest kurwa git. Ale dobra, wracając do clue. Że ja ogólnie nie wiem, czy jestem tak naprawdę kreatywny jakoś bardzo, bo szczerze to ja nagrywam głównie filmy na YouTubie z gier. No a gry się już tak bardzo nie, przy, nie przyjmują dzisiaj, no większość to już lubi sobie bardziej samemu już odpalić ta, jakąś tam grę, nie wiem, kurwa, no co ostatnio nagrywałem, Layers of Fear. No to już sama osoba to, to po prostu zobaczy. Może horrory się też trochę lepiej przyjmują niż jakaś byle strzelanka, bo horrory, no to jeszcze można zobaczyć reakcję danego youtubera. To, to jest też fajne. Ale powiem wam szczerze, no dzisiaj no to jest problem, żeby większy, żeby oglądać takich ludzi, co nagrywają na YouTubie głównie gry. No bo właśnie no ciężko kurwa też pokazać ludziom jak, no bo dzisiaj na YouTubie trzeba bardziej pokazywać życiowe rzeczy. Takie kurwa, nie wiem. A właśnie to jest głupie kurwa według mnie, bo kurwa mać. Ja mogę, nag- ja nagrywam w sumie głównie od siebie, dla was, hobbystycznie, bo lubię to. I potrafię jakoś zarzucić charyzmą, czy kurwa czym, czy to, co tam mi gadają już kurwa dzisiaj na Discordach. Szczerze, żeby wyłapać takie momenty w filmach właśnie gamingowych, to ciężko, kurwa, no to trzeba byłoby całe oglądać, a, ale lubię pierdolić właśnie w nich. Nie jestem pijany, ja jestem dalej chory. Ale dobra, wracając do clue. Nie lubię tego w YouTubie, że bardzo trzeba stawiać na taki content. Może i ciekawostkowy to jest jeden z lepszych contentów, które bardzo, no są... mogą być, ale... No i trochę trzeba się przy tym namęczyć według mnie. Dla mnie, ja nie lubię się bardzo angażować właśnie w tego typu rzeczy, bo to trzeba bardzo dużo researchu, ja nienawidzę papierkowej roboty. Dlaczego, dlatego ja zawsze lecę spontan. Ja kurwa nie czytam teraz z kartki czy z drugiego monitora, ja patrzę sobie na swoją mordę. A i zresztą, dobra, w ogóle wracamy do całkowitego clue.
Patrzę na YouTubie, ostatnio też kurwa. O kurwa, nowy trend. Dlaczego starzy youtuberzy typu... Dlaczego youtuberzy starzy ty, typu Magdalena Maria Monika, e, Vertez, e, kto tam był jeszcze? Bremu może, no nie wiem, może i Bremu, no nie wrzucę już tak zresztą bardzo filmów ostatnio, tylko na, streamuję. E, dlaczego oni mają mało wyświetleń? I oni tam mówią. I oni tam mówią, że no oni nie, mów, nie pokazują nic ze swojego życia, że kurwa, no nie identyfikują się z widzami jakoś bardzo. Ale kurwa, no jakie... Pierwsze co? Pierwsza rzecz. Jak ja oglądałem w dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym, to taka Magdalena, ja, ogląd- ja lubiłem Simsy akurat oglądać u niej. No lubiła opowiedzieć o sobie. Potraf- potrafiła. Nie głównie o grze, ale też potrafiła coś tam e, powiedzieć. Taki kurwa nawet Mandzio, no to też potrafił, no ale u niego to już bardziej było wybrakowane niż u Magdaleny. Ba, nawet Vertez. Chociaż nie, Vertez to jeszcze chyba mniej. Ale jego to, to aż tak dużo nie oglądałem, to też tak powiem, nie. No Bremu to tam właśnie e, taki, jak mówiłem wcześniej, on w ogóle chyba prawie o grach nie gadał, tylko właśnie pier-, pierdolił takie, no, często głupoty, przez co to było fajne u niego. No i w sumie to się chyba nie zmieniło aż tak bardzo. No ale dobra, wracając do clue. Jak goście mówią, o, dzisiaj mają w, w, youtuberzy starzy, no i po miliony subskrybentów, ale mają po tysiąc wyświetleń. Powiem wam tak. To jest kurwa mówienie o starych youtuberach, że oni chcą siedzieć kurwa w wyścigu szczurów po pieniądze. Szczególnie tych starych, którzy dalej nagrywają, nawet jak mają po dwa wyświetlenia. Że o, wyścig szczurów, oni chcą jeszcze coś tam wy-, wyskrobać z tego YouTube'a, trochę powinni wyskrobać z tego YouTube'a pieniędzy i widzów, bo w końcu są starzy i powinni mieć. Kurwa mać. Zresztą i rozwiązanie. Niech robią więcej rzeczy, życiowych rzeczy, więcej, nie wiem, no dobra, streamowania to jeszcze jeszcze, no ale kontentu typu, nie wiem, kontentu typu freeze?
Gościu, jak ja mam się identyfikować z czymś, na co patrzę? To jest kurwa, ja patrzę na was. Ja wam teraz mów, powiem dosłownie, szczerze, ja wiem, że się odnoszę do was, ale w realu ja się odnoszę do jebanego plastiku. To, to jest kurwa kamera. Wy nie stoicie kurwa przede mną. Siedzicie kurwa na dupie, w gaciach, bądź nawet i bez gaci i wpierdalacie zupkę chińską. No kurwa. No. Identyfikacja z widzem, no. No ja pierdolę. No, jak ja bym chciał się identyfikować, zresztą, jak będziecie chcieli, to na, na Pyrkon będę, no to wtedy tam będziecie się mogli identyfikować. To kurwa, byście musieli usiąść mi na kanapie, pół godziny bym się nie odzywał, nagle by mi się lampka zapaliła, bym powiedział trzy zdania i poszedł dalej grać. To jest kurwa, to jest kurwa moja identyfikacja w realu. Tak to kurwa wygląda naprawdę. Bo ja teraz to co gadam, to ja pierdolę od rzeczy. Ja musiałbym wtedy odpalić u siebie ten tryb youtubera, bo to jest tak zwany tryb youtubera. Pierdolenie od rzeczy. Ja nie myślę, co mówię. Ja dziewięćdziesiąt procent czasu, co gadam, to ja nie myślę, co mówię. Jeżeli chcę coś powiedzieć, nie wiem, typu głupiego czy coś, ja spontan lecę. Ja kurwa spontan. Ja nie myślę, co mówię, nie? Jeżeli bym chciał coś naprawdę porządnego powiedzieć, to ja bym musiał się zastanowić z pięć minut. Dlatego mój dialog na YouTubie nie jest taki o kurwa elokwentny czy coś, nie? Ja mam kurwa wiejski dialog, ja mam kurwa spod rynsztoka. A ja mówię kurwa za spontanie. Jakbym chciał być jakimś elokwentnym skurwysynem, to ja bym się musiał przygotowywać do tych materiałów. Ja lubię, ja lubię longiem kurwa nagrywać, żeby spontanem lecieć, żeby nie myśleć. No gościu, no. I to jest to, dlaczego nie lubię ogólnego trendu YouTube'a dzisiaj. Że trzeba się postarać. Że trzeba mieć wyjebane jajca, ubrać się do filmu. Kurwa mać. No dobra, no szanujmy się. Bluzę, kurwa, koszulkę, no to tak, no kurwa, no nie, nie żyjemy, kurwa. I kogo tu teraz nie obrazić. Kolejna z rzeczy YouTube'a.
Dobra, Rusków może obrażać. Nie żyjemy na Sybirze, kurwa. Ty, dobra, w Estonii, bo tam był jeden youtuber, co bez koszulki nagrywał. Ale kurwa, kolejny typ youtubera, który, który lubię. On chyba coś tam montował filmy, i si- ale nie, w sumie na początku to nie montował. I siedział, siedział bez koszulki, miał dobry content, no kościół. Ludzie. Tacy youtuberzy nie są popularni. Ci, którzy mają jedne z lepszych charyzm, która nie jest przystosowana do ogółu, bo jeżeli chcą się, jeżeli chcą pieniądze, to na pewno będą mieli dużo subskrypcji, bo będą się starać o te pieniądze z AdSense'a czy ze sponsoringów. E, rozumiem, YouTube'a można traktować jako pracę, ale nie żeby blokować innym ludziom e, możliwość rozwijania się na tym YouTubie, bo w sensie, tak na początku powiedziałem, że większość YouTuberów też tak bardzo nie podchodzi pod to rozwijanie się tych starych, którzy mają nawet po pięćset, a i tak dalej wrzucają. Ja mam dwadzieścia i dalej wrzucam. Ale rozwijanie się w sensie, że przez rok ktoś kurwa cię raz zasubskrybuje, też jest kurwa żart, nie? Kiedy ty patrzysz na takiego, nie wiem, mister Beasta, który potrafi przez rok uzbierać dwadzieścia milionów subskrypcji, czy nie wiem, no dobra, załóżmy milion, to jest kurwa dramat. To jest kurwa dramat. No to się... To się nie kalkuluje, no w sensie wtedy, wtedy ci się odpala Polak i mówisz, że kurwa, no YouTube ci zapierdala tak naprawdę możliwości. Po prostu zapierdala ci możliwości. A możliwości ci się wtedy kalkulują na to, że po prostu nie chcesz potem gadać, nie chcesz potem pierdolić głupot, nie chcesz potem nagrywać filmów. Eee, chyba że jesteś leniwy jak ja, no to wtedy też nie nagrywasz filmów. No ale no... Szczerze? No YouTube to jest ścierwo dzisiaj. Na pieniądze. Ja pierdolę, ja wyglądam jak śmierć. To był taki mój wywód na temat YouTube'a dzisiaj. Musiałem kurwa to powiedzieć, bo ja lubię pierdolić, tylko też mam problem tym, że ja lubię nie to, ja lubię nagrywać na YouTubie gry, nie głównie dla nich, bo gry dla mnie to jest okładka dla mojego filmu.
Ja go dla was nagrywam. Nie grę dla was, ja og- ogólnie cały film dla was nagrywam. Bo ja, nie wiem, czy zauważyliście, czy nie, ja po prostu lubię pierdolić. Ja to potrafiłbym wstawić do was na początek filmu, ten u mnie na razie dwudziestominutowy film, co teraz nagrywam dla was i wrzucam, jako nieodrębny film, tylko kurwa ściśnięty do jednej kurwa ramki, patrzcie kurwa, magia, cyk. Do takiej ramki bym kurwa nagrywał dla was, kurwa, nie wiem. Eee, tego, jak on ma, te, jak się nazywa ta gra, co teraz robię? Layers of Fear. Ja bym kurwa to z początku walnął, tylko że ja wiedziałbym, że wtedy bym się w czterdziestu minutach nie wyrobił i nie wrzucił wam tego tak szybko tego samego dnia. I kurwa, no dlatego ja chcę wam to wrzucić jako oddzielny film. Ja to bym potrafił właśnie do, do gry wrzucić. A tego co wiem właśnie w Layers of Fear, to coraz dłuższe te fragmenty są. A żeby z tej gry coś tam jeszcze było, nie? Na tych filmach. Ja to bym wrzucał, kurwa, jakieś bardziej życiowe nawet rzeczy. No załóżmy, kurwa, no nawet, nie, no dobra, nie filizowe. Tylko kurwa ciekawe jakieś, nie wiem, vlogi. W sumie szczerze, to jest taki vlog, kurwa, tak naprawdę, tylko nie z telefonu. No z parku wam nie wrzucę, bo to po pierwsze jest nudne, po drugie, ludzie by się na mnie dziwnie patrzyli i to jest też problem tego. E, a z takich ciekawszych rzeczy, no to bym musiał mieć takie bardzo aktywne hobby, którym bym mógł się dla, dla was wypowiedzieć o czymś. O wszystkim. Bo ja potrafię o wszystkim gadać, bo ja lubię tematy ze wszystkiego robić. Ale właśnie najlepiej wtedy, jak ja siedzę sobie spokojnie, kurwa, mogę się napić, popierdolić chwilę, zapalić. I to jest według mnie najlepszy format filmu. No i może, nie wiem, jeżeli będę miał na tyle siły, może będę go nawet kontynuował, moje takie, będzie się nazywała wy-, wy-, playlista Wywody Price'a, nie? Eee, ale nie wiem, będziecie musieli najpierw zobaczyć, jak wyjdzie, jak będzie dla was pasował ten film. Eee, może i podcasty. Nie, podcasty to jakbym chciał długie filmy robić, ale z kimś, bo z kimś to się jeszcze inaczej gada, tak jest ciekawiej, bo wtedy druga osoba ma kontroferty. Ehm, potrzebował osobę, z którą bym potrafił popierdolić dwie godziny non-stop, e, o, na kilka tematów wybranych, tak jak właśnie Rock i jak on miał ten drugi? No czekaj, sprawdzę.
Podcast Rocky Borys. Eee, ale w ogóle z tego co widzę, to oni teraz nawet i we trójkę czasem nagrywają. Bo teraz co wypuścili chyba z Naruciakiem? A, z Naruciakiem, a jeszcze wcześniej z kurwa Bobrekiem. Ja to na pewno obejrzę. To polecam wam, w sumie fajne te podcasty są. Eee, I powiem wam tak. Musiałbym znaleźć osobę, która by na to pewno miała na to czas. Eee, jakbym ja miał na to chęci. Bo w sumie takie filmy są bardzo fajne, bo ja sam po prostu lubię takie filmy oglądać. Szczególnie nawet jakby, jak pracowałem w Solidzie, to bardzo one pomagały, bardzo one pomagały przyspieszyć czas, bo mogłeś się odpalić taki film na YouTubie, nawet bez premiuma, jebnąć telefon gdzieś tam, nawet w sklepie, bo i tak by ci kurwa tego nie zauważyli, bo by musieli przestawiać półkę, a szczególnie jak jesteś na ochronie, to ty stoisz głównie przy tym. Eee, no i kurwa słuchasz, no i masz kurwa słuchawkę jak w drugiej, no i stoisz i słuchasz. I takie, no kurwa, to leci to. Większość tak naprawdę zapamiętujesz. I to jest kontroferta też dla shortsów. Shortsy są za krótkie. Nie ma nic ciekawego na nich. Podcasty są o wiele lepsze. Ale też bym musiał się wytrenować, żeby tak gadać właśnie przez te kilka godzin. Pewnie bym musiał wypić kurwa za cztery kawy, jak nie osiem. E, przez takie dwie godziny, bo już czuję po dwudziestu pięciu minutach ciągle, ciągle gadania, ciągle zaangażowania w tej, ciągłego zaangażowania w te gadanie, że jestem po prostu już wymęczony. Czyli ja nie wiem, co oni tam biorą. Ja to bym musiał pewnie kurwa z kilogram przetreningówki chyba wyjebać przed tym, żeby tak cały czas gadać i ogólnie mieć na to nastrój. Eee, ale tak, kilka moich pomysłów na może urozmaicenie mojego kanału na przyszłość. No i to, co jak mówiłem wcześniej, mojego narzekania na YouTubie. Nie wiem, czy to, co wam teraz nagrałem, w ogóle się przyjmie. Możecie napisać w komentarzu, ci, którzy to obejrzą. Jeśli wam taka formułka się spodoba, napiszcie w komentarzach czy coś. To może będę, może po, polecę dłużej. No jak nie będziecie chcieli, to może za, nie wiem, pół roku, dwa lata, jak coś się odjebie, to może też coś nagram. Może będzie też ciekawe. No ale dobra. Ja byłem ja, ja byłem Price, wy byliście wy, widzowie. E, oglądajcie resztę, resztę filmów na kanale. Tak. No i e, wesołego jajka, jak nie nagram to wtedy filmów. Elo.